Proszę Pani, jesteśmy na um, uroczystej premierze niesamowitego filmu dokumentalnego. Proszę powiedzieć, jakie są wrażenia? Przede wszystkim ze strony e, tej psychologicznej. Czy film e, zro, e, zrobił na Pani wrażenie?
Zrobił, mam takie dreszcze, jak to się mówi po człowieku. Czuję się właściwie poruszona, ale w taki dobry, spokojny sposób, w taki serdeczny. Jak zobaczyłam pana Andrzeja, tutaj tego jednego z bohaterów, to mu od razu chciałam powiedzieć, że jest po prostu kochanym, cudownym człowiekiem. I to jest taki film, który zostawia w sercu dużo wdzięczności, zachwytu, podziwu. Nie wszyscy ludzie są zdolni do takich e, działań. Tym bardziej trzeba uszanować i rzeczywiście nazwać bohaterami tych, którzy to robili. Choć bardzo, bardzo wielu ludzi w Polsce pomagało i pomaga ciągle. E, no, wszystkich się nie da w filmie pokazać. E, natomiast myślę, że to jest taki, taki bardzo dobry wybór, żeby zdać sobie sprawę, że ludzie, po których, e, o których byśmy nie mówili, że są bohaterami, prawda, raptem się okazują w sytuacjach granicznych, bo to jest sytuacja graniczna straszna dla wszystkich. Okazują się, że przekraczają jakby e, takie ograniczenia, prze, przekraczają własne progi e, m, przeciw lękowi, przeciwko wygodnictwu, przeciwko takiej stałej, bezpiecznej postawie e, i że znajdują w tym też bardzo dużo wewnętrznej nagrody i bardzo dużo nagrody w postaci wdzięczności. To jest, mnie się szalenie w tym filmie podoba, że on jest zwyczajny, że on jest taki, taki ludzki, taki normalny. Może nawet bym jeszcze trochę chciała bardziej pooglądać tych, którzy opowiadają, niekoniecznie tak siedzących, e, chociaż to łatwiej tak się słucha ich, ale takich może bardziej jeszcze w takich osobistych akcjach. E, Fajni ludzie, bardzo, bardzo niezrobieni w żaden sposób. To, co jest na przykład cudowne, że nikogo tam nie korciło, żeby ich jakoś, nie wiem, upiększać, żeby ich jakoś przedstawiać, prawda, wyjątkowo, że oni są tacy, tacy zwykli i tacy prawdziwi, tacy szczerzy, autentyczni. I to, co na końcu powiedzieli zresztą jakby siebie wzajemnie w rodzinach swoich, tak całując z serca, z serca w serce, no to to tak no, robi taki, taki stan, tak jak powiedział pan mistrz ceremonii dzisiaj prowadzący, że po tym filmie będziemy się czuli lepiej. Więc myślę, że to jest po prostu szalenie potrzebny film. Na pewno byłoby też fajne, gdyby on poszedł w cały świat, nie tylko był w Polsce. Rzeczywiście byłoby dobrze, gdyby tak Pokazać szczególnie też i tę współpracę taką, że tak powiem, tutaj polsko-zagraniczną. Oczywiście nie mogę sobie odmówić powiedzenia, że bardzo w tym widać osobiście ludzi, bardzo mało widać w tym rządu, bardzo mało w tym widać takiej pracy, że tak powiem, postanowionej od góry, żeby, żeby robić coś też za tak zwane państwowe, że tak powiem, pieniądze. Bo to jest po prostu od, taka oddolna, niesamowita, taka, taki ruch, który, który rzeczywiście chyba no, no na pewno daje nam wszystkim w Polsce prawo do tego, żebyśmy byli, żebyśmy byli z siebie zadowoleni i dumni.